Gdyby ktoś spojrzał na mapę Polski, pewno Godzież Wielkich by nie wypatrzył. Tuż pod Kaliszem niewielka, niewielka gmina Godziesze Wielkie. Gdyby natomiast kiedyś powstała mapa sukcesów polskiego kolarstwa, a mam nadzieję, że taka mapa powstanie, wtedy Godziesze i Kalisz byłyby takimi błyszczącymi gwiazdkami na pięknym tle. Proszę Państwa, gmina Godziesze Wielkie, stąd duża część i aktualnych reprezentantów Polski, i byłych naszych zawodników, medalistów, cudownych ludzi, którzy przez całe dnie tutaj na naszych drogach trenują, a potem sukcesy w kraju, za granicą. Po 12 edycjach Wyścigu Młodości, które były swoistym przygotowaniem do tych mistrzostw Polski, w dniu dzisiejszym przepiękna, ważna, ważna impreza Mistrzostwa Polski w czwórkach kolarskich. Proszę Państwa, dla nas to niebywała nobilitacja. Tak się cudownie stało, że tutaj, do tej małej podkaliskiej gminy przyjeżdżają najlepsi w Polsce kolarze. My dla nich przez 12 lat tworzyliśmy te podstawy. Tutaj właśnie proponowaliśmy, gdy byli jeszcze młodzikami, juniorami, proponowaliśmy wspólne starty. I udało się. Tak jak rok temu, panie redaktorze, żeśmy sobie powiedzieli, że pewno przyjdzie taki czas, kiedy siądziemy w fotelu i będziemy oglądać sukcesy naszych kolarzy w Tour de France. Pomyliliśmy się wtedy wspólnie, nie w Tour de France, ale w Mistrzostwach Świata. A to wszystko, te Mistrzostwa Świata, te Mistrzostwa Polski, te super wyniki naszych kolarzy, to drobna praca właśnie nas tutaj. Pana Henryka Strzeleckiego, pana innych nauczycieli szkoły z Woli Droszewskiej, którzy znajdywali tych cudownych młodych ludzi, znajdowali tych utalentowanych naszych kolarzy, którzy potem przywdzieli koszulki reprezentantów Polski.
Biorą udział w najważniejszych wyścigach, startują w zagranicznych klubach. Trochę jest to nasz wspólny sukces, a mistrzostwa, które dzisiaj oglądamy, są ich ukoronowaniem.
Zaczęliśmy z małymi dzieciakami ze szkoły podstawowej. Znalazł się trener w Kaliszu, Krzysiu Pesz, który podchwycił to. No i naszych zawodników wziął do swojego klubu i tam dopiero osiągali wyniki. Mój wkład to jest taki, że po prostu zaczynaliśmy z tymi małymi i dalej przechodzili do Kalisza. Gdyby tego nie było, no na pewno byśmy nie istnieli w ten sposób, co się udało. Do tego czasu mamy 12 zawodników, którzy przynajmniej raz byli mistrzami Polski. W tym jest wicemistrz świata Piotrek Kasperkiewicz, wicemistrz Europy w drużynie Tułacz Hubert, no i Ułanowski Maciej, który tam na gimnazjadzie w Paryżu, to były takie nieoficjalne Mistrzostwa Europy gimnazjów, zajął trzecie miejsce.
Witam bardzo, Artur Szarycz, trener klubu kolarskiego BCM Nowatek Ziemia Darłowska. Od lewej strony Pamela Danilczuk, Wiktoria Konopka, Karina Topolska i Wiktoria Pikulik.
Jak pan ocenia dzisiejszą trasę, dzisiejszy start?
Trasy były bardzo dobrze przygotowane, dobrze się jechało, świetnie. Pogoda była dosyć dobra, te 15-17 stopni było w sam raz do rywalizacji. Drużyna jechała dobrze, ładnie, składnie. Odnieśliśmy pewne zwycięstwo.
Jakimi sukcesami może się drużyna pochwalić?
W tym roku nasze dziewczyny zdobyły wicemistrzostwo Europy, brązowy medal Mistrzostw Europy, no i 30 kilka medali Mistrzostw Polski we wszystkich konkurencjach.
Jakie plany, jakie wnioski?
Chętnie zawsze tutaj przyjeżdżamy. W sumie kończymy sezon szosowy, zostały imprezy torowe. Czeka nas to potem troszeczkę odpoczynku i przygotowania do kolejnego sezonu 2015, gdzie mamy nadzieję również reprezentować wysoki poziom.
No, impreza super, fajna impreza, żeby tak były wszystkie imprezy zorganizowane. Pogoda nam dzisiaj dopisała. Nam to się udało wszystko w tym sezonie. Wygraliśmy praktycznie wszystkie mistrzowskie imprezy. Obroniliśmy tytuł par i drużyn. Co tu więcej chcieć? Życzyć chłopakom, żeby osiągali sukcesy w wyższych kategoriach.
Czy mógłby pan przedstawić drużynę?
A przedstawić bardzo proszę. Natalia Radzicka, Nicole Płosaj, Natalia Nowotarska, Weronika Humelt.
Jak pan ocenia dzisiejszy start?
No, jestem bardzo zadowolony. Plan wykonany. Raczej spodziewaliśmy się, że wygramy i przewaga, którą żeśmy zrobili, też była raczej w planach. No, troszeczkę nam pokrzyżowały plany w przygotowaniach. Weronika nam się troszeczkę połamała, ale mimo wszystko daliśmy radę. Dziewczyny tutaj zmotywowane zrobiły to dla niej. Wygraliśmy, mimo że trzeba było we trójkę pokonać ten dystans.
Jak wyglądała trasa?
No, piękna trasa, trudna, wymagająca, bo ze względu na to, że jednak nie było całkowicie płasko, bardzo ładna nawierzchnia, odkryty teren. Nic więcej nie potrzeba, żeby wyścig drużynowy rozegrać na najwyższym poziomie. Część tej drużyny zdobywa medal w tym roku na Mistrzostwach Europy srebrny. Te dwie panienki, wicemistrzostwo Europy w wyścigu drużynowym na torze. No a w tym momencie trudno mi jest powiedzieć, ile to już jest medali Mistrzostw Polski czy koszulek, ale w tym roku to już jest 28 medal i 11 złoty.
Dominik Wewiór.
Patryk Wewiór.
Szymon Korcz.
Mikołaj Gutek.
Jak oceniacie trasę?
No, trasa była ciężka. Pod wiatr, większość trasy była, no i bardzo długa, można powiedzieć.
Jaką mieliście strategię?
No, musieliśmy pojechać jak najszybciej, wiedzieliśmy, jakie są straty, jechaliśmy pod koniec już. No i jechać jak najszybciej.
Jak się przygotowywaliście do tego wyścigu?
Trenowaliśmy w drużynach. No to wszystko, co powinniśmy zrobić, chyba zrobiliśmy i jest z tego sukces.
Myślę, że cała organizacja tej imprezy wspaniale przebiegła i tutaj pod względem organizacyjnym i sportowym, bo przecież również Wielkopolska zdobyła tu wiele medali wczoraj, przedwczoraj i dzisiaj.
Katarzyna Wilkos.
Paulina Brzeźna-Będkowska.
Anna Plichta.
Monika Brzeźna.
No, dziewczyny jechały bardzo ładnie, każda równo pracowała, także nie było słabszego ogniwa, wszystko szło bardzo ładnie, równo, technicznie, także z tego powodu jesteśmy bardzo zadowoleni i pewnie dlatego też taka przewaga była na mecie w stosunku do drugiej drużyny.
Liczyliśmy na złoto, byliśmy dwukrotnym mistrzem Polski, chcieliśmy zdobyć ten tytuł po raz trzeci. Niestety jest to sport, nie udało się, zabrakło nam 3 sekundy, ale nie poddajemy się, wiemy jakie podejmować następne kroki. Będziemy walczyć, będziemy się rozwijać. Na pewno nas to tylko zmobilizowało. Popełniliśmy jeden błąd w przygotowaniach, bo pojechaliśmy na wyścig dookoła Chin. Były długie transfery, kosztowało to obciążeniem i zdrowiem dla tych najlepszych naszych zawodników, którzy dzisiaj mieli wygrać.
Wojtek Franczak.
Bartosz Warchoł.
Dominik Oborski.
Michał Paluta.
No i oczywiście pan trener.
Leszek Szyszkowski.
Jak oceniacie swój występ?
No jest to występ bardzo udany dla naszej drużyny. Pojechaliśmy równo, mocno i wynik jest taki, że wygraliśmy.
Jak przygotowywaliście się do tej trasy?
No, przygotowywaliśmy się głównie pod okiem naszego trenera Leszka Szyszkowskiego, który jak widać przygotował nas bardzo dobrze i ekipa była dosyć zgrana i wszyscy jechali równo, co dało nam dobry rezultat, wygraną.
Jakie plany na przyszłość?
Teraz najbliższe plany to odpocząć po długim sezonie. No i co? Zjeść dobry obiad po takim ciężkim dniu i to jest chyba najważniejsze teraz w głowie każdego z nas.
Panie prezesie, hymn Championsów również dla pana za wspaniałą organizację Mistrzostw Polski. Chciałbym, żeby pan teraz w kilku zdaniach podsumował to wszystko, co widzieliśmy w Godzieszach Wielkich.
Wielki sukces sportowy naszej drużyny, która zdobyła złoty medal w kategorii juniorów młodszych, to jest drużyna Piotra Zaradnego, ale i sukces organizacyjny. Na sukces ten złożyła się praca wielu ludzi, począwszy od samorządów, które przystąpiły do organizacji wyścigu, ale przede wszystkim wójt gminy Godziesze Wielkie pan Józef Podłużny, wójt gminy Opatówek Sebastian Wardęcki, wójt gminy Brzeziny Wielkie Krzysztof Niedźwiecki, starosta powiatu kaliskiego Krzysztof Nosal. To jest strona samorządowa. Wielkopolski Związek Kolarski, który był współorganizatorem. Oczywiście cały zarząd i pracownicy Kaliskiego Towarzystwa Kolarskiego, którzy włożyli wiele wysiłku w przygotowanie tego wyścigu. Już od miesiąca grudnia nad tym pracowaliśmy i sądzę, nie mnie oceniać jest to, ale sądzę, że wyścig wypadł jak najlepiej. Mówią o tym kierownicy ekip. Praca policji, praca strażaków, którzy zabezpieczali na trasę. No a wyścigu nie mogłoby być bez sponsorów. Ja nie chcę wymieniać wszystkich, ale Państwo na swoim filmie macie to i możecie obejrzeć. Dzięki tym jednostkom, które dofinansowały nasz wyścig, mogły się one odbyć.
Najlepszy zespół Mistrzostw Polski w jeździe drużynowej na czas.
Mistrzostwa Polski w kolarstwie szosowym 2000 kowania.
Mateusz Taciak.
Serdecznie dziękuję wszystkim tym z
Jarosław Marycz.
Tomasz Kiendyś.
Państwa, którzy przyjechali
Adrian Kurek. Robert Krajewski.
w mistrzostw.
Ten sezon myślę, że był dla nas, dla całej ekipy bardzo udany.
Szanowni Państwo, bardzo, bardzo dziękuję wszystkim kolarzom, których do tej pory nasi mieszkańcy znali tylko z wiadomości prasowych lub telewizji.
Te najwyższe, największe cele były raczej osiągnięte. Tutaj na koniec sezonu przyjechaliśmy wygrać i nam się to w końcu udało.
A nagle te sławne nazwiska, te sławne postacie znalazły się wśród nas, brały udział w tym pięknym wyścigu, pokazały nam, co to jest piękno
Ostatnie 2 lata niestety przegrywaliśmy z drużyną BDC, ale w tym roku wygraliśmy, także cel osiągnięty. Ogólnie myślę, że sezon udany.
Dokładnie tak jak powiedział Mateusz, myślę, że sezon był jak najbardziej udany.
sportu. Proszę Państwa, te mistrzostwa przeszły do historii, ale zwycięzcą tych mistrzostw zostaliśmy my wszyscy.
Wiele koszulek Mistrzów Polski zostało w ekipie, medali. Pokazujemy się z jak najlepszej strony na tych najważniejszych wyścigach na świecie, także progres jak najbardziej i mam nadzieję, że w przyszłych latach będzie jeszcze lepiej.
I ci, którzy medale otrzymali, i ci, którzy walczyli z nimi o te najwyższe lokale.
Myślę, że każdy z zawodników ekipy miał swoje 5 minut w tym sezonie.
Wygraliśmy też, zwycięzcami jesteśmy my, mieszkańcy tej gminy.
Cele zostały osiągnięte i ja myślę, że na przyszły rok poprzeczka będzie postawiona jak zwykle troszeczkę wyżej.
Serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do zorganizowania Mistrzostw Polski tu właśnie w Godzieszach.
No i sponsor tutaj myślę, że może być zadowolony z naszej pracy. No i czekamy z utęsknieniem już na przyszły sezon. Teraz odpoczynek i znów praca i przygotowania do nowego 2015 roku.
Serdecznie dziękuję władzom Polskiego Związku Kolarskiego Władzom Kaliskiego Towarzystwa Kolarskiego.
Myślę, że koledzy powiedzieli już wszystko, więc tylko trzeba intensywnie trenować i żeby w przyszłym roku było jeszcze lepiej niż w tym.
Dziękuję wszystkim działaczom, dziękuję zawsze podziwiając prowadzącym relacje tutaj z tych naszych pięknych, pięknych
2 dni, 2 złote medale, dwie koszulki mistrza Polski, to chyba zobowiązuje.
No pewnie, że zobowiązuje.
zawodów.
Udany weekend myślę, że wykonaliśmy, więc można śmiało wracać zadowolony do domu.
Dziękuję wszystkim strażakom, którzy na trasie dbali o porządek i o bezpieczeństwo.
Panie trenerze, i teraz ocena startu najlepszej drużyny Mistrzostw Polski.
Dziękuję wszystkim gościom. Dziękuję policji, która jak zwykle uczestniczyła, zabezpieczała nasze zawody.
No ja chciałbym przede wszystkim serdecznie pogratulować tutaj zwycięzcom, zarówno piątkowym, jak i dzisiejszym.
Wszystkim tym, którzy przyjechali do naszej gminy i uczestniczyli, a szczególnie tym, którzy wnieśli swój osobisty wkład do organizacji tychże mistrzostw.
No nie staliśmy w roli faworytów przed dzisiejszym startem, no bo wiadomo, drużyna BDC, jednak gdzieś mistrzowie z poprzedniego roku, była tak zwanym faworytem na dzisiejszym starcie. No my staraliśmy się pojechać jak najlepiej, nam się to udało. Jeszcze raz gratulacje dla zawodników, zarówno ode mnie, jak i całego kierownictwa zespołu.
Serdecznie, serdecznie dziękuję. Dziękuję trenerom. Dziękuję.
Pozdrawiamy wszystkich kibiców!